Witam serdecznie, moim gościem Filip Ormiański, Trade.
Witam, tak jest.
Filip, prowadziliście w tym spotkaniu 3-2, minuta do końca i taki niespotykany gol. Jak to nazwać? Błędem czy nie? No bo to był strzał z autu, ocierka i piłka weszła na 3-3. Jak to skomentujesz?
Moim zdaniem totalny niefart. Wygrywaliśmy cały mecz praktycznie. Wszystko do przodu, no ale zawsze sytuacje, które się nie wykorzystuje, się mszczą. No i co? No, szkoda, mogliśmy wygrać, no ale niestety do tyłu.
Już myślami w głowie byliście z tymi trzema punktami?
Tak, tak, bardzo.
<laughs>
Jak wygrywaliśmy 3-2, to już naprawdę mieliśmy luz, ale potem skończyło się źle.
No to jest właśnie Gold Team, za to ich kochamy, że oni też walczą do końca. Trzeba im też przyznać, że w drugiej połowie oni zasługiwali też na tego gola. Oczywiście gdyby nie trafili, no to też by się nic nie działo, ale tak nie ujmując im, wywalczyli to mega, mega tak naprawdę charakterem.
Tak, dokładnie. No ale byliśmy może lepsi technicznie, ale niestety czasami zawodzi.
Takie mecze uwielbiamy. Rzeczywiście dzisiaj drużyny przychodzą, grają, niby święto, ale też ludzie przyszli dla was i takie spotkania kocham oglądać, bo dzisiaj był mecz walki. Tak naprawdę można powiedzieć, wszystkiego dzisiaj było po trochę.
Tak jest, wszystko było pokazane. No szkoda, że nie wygrany mecz, ale niestety.
Myślisz, że ta strata punktów, co prawda i tak doskakujecie do Bastka, ale Bastek już jeszcze ma mecz do rozegrania więcej.
Mhm.
Czy ta strata może w dalszym kontekście tej rywalizacji zaważyć o choćby nawet mistrzostwie?
No nie wiem, no myślę, że tak. Szkoda, że nie wygrany mecz, 2 punkty do tyłu. Trzeba będzie teraz powalczyć, żeby wygrać wszystko do końca, no i zobaczymy, jak to się ułoży.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.